Witam i zapraszam na film, w którym pokażę szczepienie jabłoni. Będę szczepił odmianę Liberty, której zrazy dostałem w prezencie od pana Wacława, któremu bardzo za nie dziękuję. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać, jak to szczepienie wyglądało. Na początek odciąłem gałąź, zrobiłem nacięcia na korze, w których będą zrazy. Rozchyliłem je. Zrazy zastrugałem i te zrazy wsunąłem pod korę, tak aby przylegały do miazgi, która znajduje się pod korą. To jest tkanka, do której będą przyrastać. I docisnąłem to miejsce szczepienia taśmą izolacyjną, którą po jakimś czasie zamieniłem na folię. Na koniec zabezpieczyłem to maścią do szczepienia, aby tutaj to miejsce nie wysychało. Tak wygląda to miejsce szczepienia po kilku miesiącach. Od szczepienia minął rok. Mamy początek maja 2019 roku i rozwija się już przyrost. Od zaszczepienia tej odmiany Liberty minęło już 4 lata. Tu jest to miejsce, gdzie było szczepione. I dzisiaj już mamy owoce. Było trochę więcej, ale już dojrzałe i opadły. Dojrzałe jabłka. W smaku są bardzo dobre. Na parcha prawie że nie chorują. Także bardzo dobra, odporna odmiana. Jak najbardziej godna polecenia. Dziękuję panu Wacławowi za zrazy, które mi przysłał. I dzisiaj możemy już cieszyć się owocami.
Zachęcam Was też, żeby eksperymentować i szczepić jabłonie czy inne drzewa owocowe, bo można uzyskać bardzo ciekawe drzewa wieloodmianowe. Pozdrawiam.